Pochwalony Jezus Chrystus. Stajemy przed dobrym Bogiem, mamy piątek, jesteśmy tuż przed wyborami i wspominamy świętego Andrzeja Bobolę. Najpierw zawołajmy do Ducha Świętego z radością. Przyjdź, Duchu Święty. Umocnij każdego z nas, każdego, kto teraz z wiarą woła. Przyjdź, Duchu Święty, do naszej rodziny zoomowej, do nas. Święty Andrzej Bobola to, to patron Polski, patron jedności, patron na trudne czasy. Zawierzamy mu wybory prezydenckie, w których, mam nadzieję, będziemy uczestniczyli, do czego gorąco w niedzielę zachęcam. A w, słyszymy w Ewangelii modlitwę Pana Jezusa pod koniec Eucharystii. Ojcze Święty, proszę Cię nie tylko za nimi, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili jedno w nas, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Jedność jest tematem potężnej troski Pana Jezusa cały czas, a szczególnie podczas ostatniej wieczerzy, kiedy mamy tę modlitwę arcykapłańską, modlitwę o jedność. Nie możemy tej modlitwy i wołania Jezusa o jedność oderwać od tego, co Jezus przeżywał, bo bardzo łatwo zrobić z tego jest jedność idealną i pokazać, nie jesteśmy w jedności. Jezus jest w sytuacji, gdzie było dwunastu na początku ostatniej wieczerzy, a po umyciu nóg, po przyjęciu chleba, Judasz wyszedł, poszedł zdradzić, za chwilę się wszyscy rozproszą, będą się wzajemnie oskarżać, nie staną pod krzyżem, nie będą wierzyć w zmartwychwstanie, same problemy. W tym wszystkim Jezus woła o bycie jedno, a potem będą przekazywać wiarę i kłócić się nieustannie i oskarżać. Jezus woła o jedność. Kościół podzielony, Kościół w sporach jest Kościołem od początku, od pierwszego wieku i cały czas tak się dzieje. Jesteśmy podzieleni w parafiach, podzieleni we wspólnotach, podzieleni w zakonach, podzieleni w Kościele globalnie patrząc. Na, na różnych poziomach mamy podziały. I w tym wszystkim nie zrobimy czegoś więcej niż zrobił Jezus. Możemy zrobić właśnie to, łączyć te podziały na krzyżu. Tak jak Jezus oddał za nas życie, tak pozwolić się ukrzyżować z Jezusem. Właśnie rozłożyć ręce pomiędzy wspólnotami, pomiędzy ludźmi zwaśnionymi i te rozłożone ręce jednoczą. Cisza rozłożonych rąk, cisza krzyża jednoczy. To jest pociąganie ku sobie wzajemnie. Czy to jest skuteczne? To jest miłość, która ocala. Skuteczna jest w Chrystusie, a nie przez to, co zobaczymy. Bardzo często nie widzimy owoców krzyża.
Tak wygląda nasza historia, naszych rodzin, naszego życia. Podzieleni zostają podzieleni. I w tym wszystkim nie wzmagać podziałów, a łączyć. Ale jest jedna tylko droga do łączenia, to jest krzyż, dać się ukrzyżować. Tak trudna, dlatego jej nie wybieramy, bo wolimy próbować coś w taki sposób, że to będzie po naszemu. Zapraszam do takich dwóch pragnień, do pragnienia jedności i do pragnienia przeżywania krzyża przy jej braku, a brak jedności jest wszędzie. Rozbicie, rozdarcie jest cały czas. Niech to nas boli, przeżywajmy to jako nasz krzyż razem z Jezusem. I miejmy pragnienie jedności, którą możemy zrealizować tak jak Jezus. I, i tak cudownie jak Jezus, po prostu kochając. Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Andrzeju Bobolo, zawierzamy Ci naszą ojczyznę, zawierzamy Ci nasze wybory prezydenckie. Zapraszam w maju, żebyśmy z Matką Bożą trwali w litanii loretańskiej codziennie majowe. Tutaj poniżej z Mocnymi w Duchu. Serdecznie zapraszam, żeby się pomodlić i mamy też pieśń Mocny w Duchu dalej do modlitwy. Do zobaczenia.